Bolesław Leśmian, Dziewczyna. Władysławowi Jaroszewiczowi, jego entuzjastycznym zapałom dla dzieł twórczych i szczerym wyczuciom czarów poetyckich. 12 braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie i zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej, łka, więc jest! I nic innego nie mówili i przeżegnali cały świat, i świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jęli w mury tłuc z łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur 12. brat do 11 innych rzecze. Ale daremny był ich trud, daremny ramion sprzęg i usił. Oddali ciała swe na strwon owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie, twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni. I tylko inny płynie czas, i tylko młot inaczej dzwoni. I dzwoni w przód, i dzwoni wspak, i wzwyż za każdym grzmi nawrotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur 12. cień do 11 innych rzecze. Lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera. I powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość, i nigdy tak, jak tego pragnie ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie i same przez się biły w mur, huczały spiżem same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur 12. młot do 11 innych rzecze. I runął mur tysiącem ech, wstrząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny, niczyich oczu, ani ust i niczyjego w kwiatach losu, bo to był głos i tylko głos, i nic nie było oprócz głosu.
Nic tylko płacz i żal i mrok, i niewiadomość i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata? Wobec kłamliwych jawnie snów, wobec zmarniałych w nicość cudów, potężne młoty legły w rząd na znak spełnionych godnie trudów. I była zgroza nagłych cisz, i była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie?